Samorząd Województwa Wielkopolskiego, realizując strategię województwa, co roku przekazuje znaczne środki finansowe na doposażenie jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych w Wielkopolsce. W tym roku druhowie również mogą na samorząd liczyć. Realizację programu rozwoju Ochotniczych Straży Pożarnych w województwie wielkopolskim na lata 2021-2030 nadzoruje wicemarszałek województwa wielkopolskiego Krzysztof Grabowski.
W tym roku z budżetu województwa przeznaczyliśmy na ten cel 3 miliony złotych. Jest to wsparcie na pilotażowy ogólnopolski program Pierwszy Ratownik. Bardzo ciekawy projekt, który mam nadzieję zyska zainteresowanie w całym kraju, oraz na zakup sprzętu, między innymi zestawów sprzętu do prania i konserwacji ubrań bojowych, bo tego brakuje, ale również zakup pomp powodziowych, motopomp pożarniczych, kompletów zestawów hydraulicznych, narzędzi ratowniczych czy kompletów hydraulicznych narzędzi ratowniczych z napędem elektrycznym.
Sprzęt, który pomaga ratować ludzkie życie, nie jest tani, dlatego takie dofinansowanie to ogromna pomoc dla jednostek.
Dofinansowanie poszczególnych sprzętów wynosi od 70 do 100% wartości.
Wsparcie, jakie od lat daje samorząd województwa wielkopolskiego, umożliwia jednostkom OSP zwiększenie możliwości operacyjnych. Dzięki udziałowi w rozmaitych szkoleniach druhowie podnoszą swoją wiedzę i umiejętności, co w połączeniu z nowoczesnym sprzętem zapewnia strażakom bezpieczną pracę w różnych bojowych warunkach, a także niesienie pomocy lokalnym społecznościom szybko i sprawnie. Pierwsze przekazanie odbyło się 3 listopada w Choczu w powiecie pleszewskim, gdzie nowy sprzęt otrzymało 5 jednostek. W ramach realizacji założeń programów rozwoju Ochotniczych Straży Pożarnych w województwie wielkopolskim na lata 2012-2020 oraz na lata 2021-2030 samorząd województwa wielkopolskiego przekazał wsparcie na łączną kwotę ponad 35 milionów złotych.